Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wyznacz współczynniki b i c we wzorze funkcji kwadratowej, wiedząc, że funkcja f ma tylko jedno miejsce zerowe oraz że f od minus czwórki jest równe f od zera. No to pierwszą daną, jaką mamy, że funkcja ma tylko jedno miejsce zerowe, to znaczy, że delta jest równa zero. No i że f od minus czwórki jest równa f od ósemki. I z tego robimy układ równań na wzorach. Jedyną rzeczą, jaką możemy sobie tutaj odczytać, to jest współczynnik a, który wynosi minus jedna czwarta. No to lecimy. Delta to b kwadrat odjąć cztery razy A C razy a razy c. F od minus cztery znaczy, że za x podstawiamy minus czwórkę. No to mamy minus jedna czwarta razy minus cztery do potęgi drugiej dodać b razy minus cztery plus c równa się. Teraz to samo, tylko dla ósemki. Minus cztery, osiem do drugiej, b razy osiem plus c. Tutaj to nam się skraca, no i będzie dodawanie. Czyli mamy b kwadrat dodać c równa się zero. Tutaj będziemy mieć szesnaście, skróci się z czwórką, zostanie ten minus, będzie minus cztery. Z tego minus cztery b plus c równa się. sześćdziesiąt cztery skróci się z czwórką do szesnastki, zostaje minus, czyli jest minus szesnaście, plus osiem b plus c. C mamy z jednej, jak i z drugiej strony na tym samym znaku, czyli możemy sobie to skrócić. Tu przenieśmy sobie, że b kwadrat to inaczej minus c. Z tej strony zostają betki. To będzie minus cztery b minus osiem b to minus dwanaście b. Z tej strony jest minus szesnastka. Jak przeniesiemy czwórkę ze zmienionym znakiem, to będzie dodawanie, czyli tu jest minus dwanaście.
Dzielimy przez minus dwanaście, no i mamy jeden. jeden do potęgi drugiej to wciąż jeden. Żeby c zmieniło znak, to tej jedynce zmieniamy znak na przeciwny. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.